Ja wam powiem, właśnie ogórki Urbanka, słuchajcie, ogórki Urbanka nie tylko powinny być w samolocie prezydenckim, tylko właśnie wszyscy, którzy reprezentują polską firmę, jeżeli udaje się, żeby w Mongolii taki produkt, właśnie nasze ogórki, były symbolem i były na każdej półce, to trzeba go promować nie tylko w Mongolii, ale na całym świecie. Ale ja się, drodzy Państwo, dobrze przygotowałem, bo jak ktoś nie lubi ogórków, to może lubi czekoladki. Ktoś lubi czekoladki, drodzy Państwo? Proszę bardzo. I to jeszcze to, co najważniejsze, firma Solidarność, drodzy Państwo. I to powstała wiele, wiele lat, zanim powstała nasza ukochana Solidarność. I co się okazuje, że produkty Solidarności tej firmy z Lublina są najbardziej popularne w Azerbejdżanie. Proste, proste, więc trzeba dokładnie tak postępować. Kto lubi? Tutaj widzimy łasucha. I nawet, drodzy Państwo, mój własny, moje własne doświadczenia. Prince Polo. Trzeba przedstawiać? Nie trzeba. Olza Cieszyn. Jeżeli pojedziecie Państwo do Islandii, wszyscy zajadają się tam Prince Polo. Dzisiaj polskie miejsca pracy, Amerykanie zainwestowali. W związku z tym można jasno mówić do prezydenta Trumpa. Panie prezydencie, pan mówi o Grenlandii. No a jak relacje z Islandią? Tam się je Prince Polo. Najlepszy możliwy symbol współpracy pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi.
Jeżeli Rafał nie wejdzie do drugiej tury, to rozumiem, że mogę oczekiwać, że albo pójdzie w marszu poparcia dla mnie, albo też w jasny sposób poprze moją kandydaturę jako kandydata demokratycznego.